W piątek startuje runda wiosenna Ekstraklasy. Jagiellonia Białystok w sobotę zmierzy się na wyjeździe z łódzkim Widzewem. Co dzieje się na kilka dni przed startem ligowej wiosny w klubie z Białegostoku? Dowiemy się dzisiaj w rozmowie z Andrzejem Jakubowskim z Jagiellonia.net. Michał Ignasiewicz, zapraszam. A moim i Państwa gościem dzisiaj jest Andrzej Jakubowski, Jagiellonia.net. Dzień dobry.
Witam serdecznie Cię, Michale, witam serdecznie wszystkich, którzy nas oglądają przed tą rundą wiosenną, jak tak można nazwać kolokwialnie, to co się dzieje za oknem.
W Białymstoku od jakiegoś czasu dochodziły nas informacje, że temperatura minus około 15, minus 20. Ja mam takie wrażenie, jak patrzę na to, co się dzieje w Białymstoku, w klubie w Jagiellonii, to mam trochę takie wrażenie, jakby z tego snu zimowego tam się jeszcze nie wszyscy obudzili.
Nie, myślę, że to nie jest dobre wrażenie. Ja mam takie przeświadczenie niemalże graniczące z pewnością, że ludzie, którzy są odpowiedzialni za budowanie kadry, czyli zarząd oraz osoby w postaci trenera i całego sztabu szkoleniowego, bardzo mocno pracują nad tym, aby drużyna wyglądała jak najlepiej, to raz, a dwa, aby jak najszybciej doprowadzić do tego, aby kadra drużyny była w jak największej gotowości i była skompletowana już w całości. Czy to się udaje? Może z zewnątrz nie do końca tak jest widoczne, niemniej jednak wiem, że praca jest na najwyższym biegu.
No dobrze, ale na dzień dzisiejszy, jeżeli patrzymy na kadrę Jagiellonii, na ubytki, a zwłaszcza na ubytek Oskara Pietuszewskiego, no bo to takie najgłośniejsze nazwisko, biorąc pod uwagę, że no, problem może być na skrzydłach, bo tam odeszli też dwaj skrzydłowi, tych transferów za bardzo jednak nie ma, to można powiedzieć, że ten jednak okres zimowy został troszeczkę przespany. Patrząc na ze wcześniejszych lat dokonania dyrektora Masłowskiego.
Ja bym też tak do końca do tego nie podchodził. Spójrzmy na to z takiej strony. Kamil Jóźwiak, który pojawił się w Białymstoku przed startem bieżąco trwającego sezonu, tak faktycznie nie był uprawniony do tego, aby grać w rozgrywkach Pucharów Europejskich. Zbyt późno dołączył do Jagiellonii i w tym momencie myślę, że to będzie taki główny skrzydłowy, jeśli chodzi o jedną stronę boiska. Drugim takim jest Alex Pozo. Co do tego zawodnika też trzeba pamiętać, że to był chłopak, który przybył do Białegostoku i tak faktycznie 3 dni po podpisaniu kontraktu rozpoczął swoją przygodę z Jagiellonią, wypożyczony z hiszpańskiego klubu i tutaj rozegrał wszystkie spotkania, nie wszystkie w pełnym wymiarze czasu oczywiście, ale wszystkie, jeśli chodzi o to, co grała Jagiellonia i Może nie był na tyle widoczny, na ile się wszyscy tego spodziewali. Niemniej jednak myślę, że po okresie przygotowawczym, który teraz dobiega końca, ten zawodnik jeszcze więcej da Jagiellonii. No i chociażby dwa skrzydła mamy tutaj jak najbardziej zabezpieczone. Owszem, mamy braki, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, niemniej jednak ja mam tutaj dużo wiary w to, że dyrektor Masłowski doprowadzi do tego, że będziemy mogli jeszcze cieszyć się z kolejnych wzmocnień, jeśli chodzi o naszą kadrę.
Jak na dziś dużym osłabieniem jest brak Pietuszewskiego dla Jagiellonii?
Wiesz co, to jest zawodnik, który stanowił o coraz większej sile, jeśli chodzi o ofensywę naszej drużyny. Mimo swojego młodego wieku wgryzł się bardzo mocno i bardzo szybko w drużynę i w DNA zespołu. No, jego charakter tutaj odpowiadał w głównej mierze za to, oprócz tego, że miał oczywiście umiejętności sportowe, które, jak to się okazało, no, z dużym powodzeniem zaprezentował na boisku. I powiem Ci tyle, że będzie czuć różnicę na pewno, ale na dzisiaj nie jestem w stanie odpowiedzieć Tobie na pytanie, czy to będzie aż tak diametralna różnica. Być może czym trener Siemieniec i cały sztab, który nad tym pracuje, zastąpi tego chłopaka. Czy będzie to łatwe? Nie. Czy jest to możliwe? Oczywiście jak najbardziej wierzę w to, że tak będzie.
A okienko transferowe w Polsce jest długo otwarte.
Tak.
Tu jeszcze dużo się mówi o tym, że z Jagiellonii może odejść chociażby Pululu. Czy na dziś strata Pietuszewskiego albo Pululu ewentualna, którego z tych zawodników bardziej byłaby odczuwalna dla Jagiellonii?
Ja myślę, że mimo wszystko tu Pululu to już jest zawodnik z krwi i kości pełnoprawny, który kształtował oblicze drużyny zdobywającej Mistrzostwo Polski, potem korona Króla Strzelców, jeśli chodzi o Ligę Konferencji Europy. To jasno pokazuje, jaki to jest zawodnik, jak cennym jest jego dobra dyspozycja w przypadku Jagiellonii. I myślę, że jego ubytek będzie znaczący, jeśli zdecyduje się odejść na tą chwilę. Mimo że pojawiały się swego rodzaju informacje, że może opuścić Białystok, no nic pewnego nie ma. No, z tego, co do mnie docierają słuchy, oferty na Pululu na chwilę obecną nie wpływają w takiej formule, w jakiej moglibyśmy się tego spodziewać, że doprowadziłoby to do tego, że transfer zostałby dokonany.
Tyle w teorii. W praktyce okaże się w sobotę, Widzew zweryfikuje, jak Jagiellonia przygotowała się do tej rundy wiosennej. Dziękuję Ci, Andrzej, za udział w programie, Państwu za uwagę. Do zobaczenia.